Jak znakomicie nasz mistrz olimpijski deklasuje i nokautuje rywali.
To był wspaniały konkurs skoków w norweskim Lillehammer. Kamil Stoch i Dawid Kubacki na dwóch pierwszych miejscach. Michał Adamczyk, witam Państwa i zapraszam na wiadomości, które zaczynamy oczywiście od triumfu biało-czerwonych w zawodach Pucharu Świata w skokach narciarskich i przenosimy się przed skocznię w Lillehammer. Jest tam Michał Regulski. Michale, to był polski dzień na norweskiej ziemi, a niewiele brakowało, by całe podium było dziś biało-czerwone.
Oj tak, to prawda. Tak było po pierwszej serii. Wtedy było trzech Polaków na trzech czołowych miejscach. Niestety w finale pecha miał Stefan Hula. Zaczęło wiać, zmieniały się warunki, brakowało przedskoczka i Polak niestety skończył na 9. miejscu, ale i tak, i tak Lillehammer było szczęśliwe, bo historia zatoczyła koło. Półtora roku temu w ostatnim konkursie tutaj na podium byli Maciej Kot i Kamil Stoch. Tym razem Dawid Kubacki i latający w innej lidze, jak to wszyscy podkreślają, Kamil Stoch, który wygrał z przewagą 30 punktów. W klasyfikacji Raw Air ma gigantyczną przewagę nad drugim Robertem Johanssonem, to już prawie 50 punktów, więc wydaje się niemożliwe, by Polak nie wygrał tej prestiżowej imprezy, a także jest o krok od sięgnięcia po drugą kryształową kulę za Puchar Świata. No i informacja jeszcze niebywale istotna, Stefan Horngacher przed naszą kamerą dzisiaj potwierdził, że przez kolejne lata będzie pracował z naszą reprezentacją, czyli zostaje trenerem naszych skoczków. Więcej o tym, co wydarzyło się dzisiaj w Lillehammer, w materiale Mateusza Nowaka.
8 metrów do tego, by powalczyć o 28.
Dominacja, deklasacja, nokaut.
w karierze wiktorię. Kamil Stoch w powietrzu, jak pięknie, jak wspaniale, jak znakomicie!
Dziś na skoczni w Lillehammer 49 skoczków walczyło o drugie miejsce. Pierwsze było zarezerwowane dla Kamila Stocha. Polak był poza zasięgiem rywali i wygrał z ogromną przewagą prawie 28 punktów.
Po prostu chcę skakać, chcę robić swoje, chcę się tym cieszyć, chcę w dalszym ciągu szukać czegoś, co mogę zrobić lepiej. No i skakać coraz dalej.
Konkurs w Lillehammer przejdzie jednak do historii z innego powodu.
Ależ wysoko teraz leci Dawid Kubacki!
Po pierwszej serii na trzech pierwszych miejscach było trzech reprezentantów Polski. Drugie miejsce zajmował Dawid Kubacki, a trzecie Stefan Hula. Tak dobrze nie było jeszcze nigdy.
On to musi teraz wykorzystać i wykorzystuje przepięknie.
Ostatecznie na podium oprócz Stocha wylądował jeszcze Dawid Kubacki, a Stefan Hula zajął dziewiąte miejsce.
Dla nas, myślę, bardzo dobry dzień. Ja też jestem z siebie zadowolony, bo szybko znalazłem swoją taką bardzo dobrą dyspozycję i praktycznie wszystkie skoki tutaj w Lillehammer były dobre.
Polacy kolejny raz w tym sezonie pokazali, że są bardzo mocni, a na ich czele stoi lider najlepszy z możliwych.
A dzisiaj frunie Kamil i niech frunie jak najdalej. Fenomenalny, fenomenalny skok Kamila Stocha.
Dzięki zwycięstwu Kamil Stoch powiększył przewagę nad rywalami w nordyckim turnieju Raw Air. Po 8 seriach na półmetku rywalizacji ma 56 punktów przewagi nad drugim Robertem Johanssonem. Nasz najlepszy skoczek ma już także bezpieczną przewagę nad rywalami w klasyfikacji Pucharu Świata i jest bardzo blisko wygrania drugiej w karierze kryształowej kuli.
Kamil Stoch osiągnął na koniec sezonu niesamowity poziom sportowy, niesamowitą formę sportową, a to przejawia się u niego tym, że trafia w próg skoczni, a przy jego dynamice, dynamicznym odbiciu, mocy, sile, którą prezentuje oraz technice prowadzenia lotu, no to jest zawodnik wtedy nie do zatrzymania.
Skoczkowie nie mają ani chwili na odpoczynek. Już jutro kwalifikacje do czwartkowego konkursu w kolejnym norweskim mieście, Trondheim. Mateusz Nowak, Wiadomości.